W życiu wiele jest wydarzeń, które warto celebrować. Zaślubiny niewątpliwie do takich należą. Cieszę się zatem, że znalazłem się na Państwa drodze w trakcie przygotowań do tego ważnego wydarzenia. Mariusz Sieraj, dzień dobry. Jeśli macie chwilę czasu, a wierzę, że tak jest, zapraszam do zapoznania się z moją ofertą, w której dokładnie odpowiadam na szereg nurtujących Was pytań. Oprócz informacji opisowej, w której zawarłem także cenę, zamieściłem jeszcze dostęp do unikalnych filmów, na których widać, jak pracuję, wzór umowy, a także czeka na Was niespodzianka. Kochani, przed Wami wyjątkowy czas, czas przygotowań do wesela. Życzę Wam zatem niesamowitych ofert, jeszcze lepszych decyzji. A gdybyśmy się nie zobaczyli, życzę Wam dużo szczęścia. Oddaję się do Państwa dyspozycji. Mariusz Sieraj.